Przyjechałam ze Skoczowa, służebniczka z gałęzi dębickiej. <laughs> Także przyjechaliśmy tutaj z racji 25-lecia beatyfikacji naszego założyciela, ojca Edmunda Bojanowskiego, błogosławionego, i z taką wdzięcznością za to, że nasz założyciel jest już wśród błogosławionych, już mamy 25 lat, świętujemy tego wydarzenia wielkiego. Na beatyfikacji byłam tutaj <laughs> te 25 lat temu w Warszawie, więc to też tak dodatkowe taki wspomnienie i dar, że no jest z nami i też cały Kościół też dziękuję za dar tej osoby jako świecki, który bardzo wiele zrobił w tamtych czasach dla dzieci ubogich i chorych. No i my też naśladujemy go w dzisiejszych czasach i między innymi w Skoczowie budujemy przestrzeń opatrzności, dom dla chłopców niepełnosprawnych intelektualnie, a tutaj jest Świątynia Opatrzności Bożej. Jak jako młoda siostra pracowałam w Warszawie, to jeszcze tu przyjeżdżaliśmy za prymasa Glempa, jeszcze tutaj były tylko puste pola, <laughs> nic nie było, a już żeśmy wtedy z młodzieżą modlili się, spotykali tutaj te wszystkie dekanaty warszawskie i podwarszawskie, także to też robi takie ogromne wrażenie, że już możemy się cieszyć, że to wotum wdzięczności narodu powstało i że każdy Polak może też być tym, który przyjdzie tu i będzie mógł dziękować Bogu za te wszystkie dary przez całe setki lat, które i tysiąclecie, <laughs> gdzie nasza ojczyzna pod opieką Opatrzności Bożej przeżywa nieraz trudne doświadczenia, ale zawsze staramy się być blisko Pana Boga i kochać własną ojczyznę, która jest naszą też matką.